Także siemano, jestem Myszol Ruinny. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W samym początku mówię, że jest to taka nowa seria, ale nie jest to seria z różnymi hashtagami, tylko po prostu jest to seria taka, co będzie co roku dwa odcinki. Także jedna będzie 10 moich najlepszych gier z kolekcji gier i konsol, a druga najgorszych gier z kolekcji gier i konsol. Także bym bardzo chciał podziękować za suby przychodzące. Pamiętajcie o tym, że zmieniam logo na 50 subskrypcji, także proszę mi tu subskrybować. Jest to lista top 10 moich, oczywiście moim zdaniem, bo niektórzy może nie podzielam tego zdania, i moich najlepszych gier z mojej kolekcji. Jeszcze zanim zacznę, to powiem, że nie znajdzie, po pierwsze nie mam, a po drugie, nawet żebym miał, to by się nie znalazło żadne Silent Hille, żadne kurde Ojce Chrzestne, bo się nie interesuję takimi grami, ja wolę platformówki, przygodówki. A więc pierwszą grą, 10. miejsce, zajmuje Shadow the Hedgehog. W sumie to taka strzelanka średniawa, gra ogólnie średniawa, ale oj. Ale po prostu lubię ze względu na to, że dobrze wiecie, że jestem fanem Sonika, a to też jest spin-off z serii gier Sonic the Hedgehog, to se kupiłem za 45 zł. Jest w ogóle nad paragonik. Kupiłem go 8 stycznia 2021 roku. A, za 6 dni będzie rok temu kupiony. To fajnie. Już prawie cały rok ten. Pamiętam ten wieczór jeszcze, jak z dziadkiem w CX byłem. Znacie dziadka. Tak szczerze. Patrz, proszę. Jak widzicie, płytka też jest w fajnym stanie. W bardzo fajnym, bym powiedział. Strzelanka to jest średniawa, tak jak mówiłem, ale fajnie, że jest w kolekcji, no bo dobrze wiedzieć, że jestem fanem Sonika, że Speedrow. Także przechodzimy do miejsca dziewiątego. Jest to Inspector Gadget, dwukropek, Mad Robots Invasion. Invasion. Jest to stosunkowo jedna z najstarszych gier w mojej kolekcji. Znaczy do czasu, no bo moja najstarsza jest chyba z 2001, a niedługo będę miał jeszcze starszą, bo i będzie unboxing zresztą na kanale, nie będę zdradzał, co to jest za gra. Jest to, no tak jak mówiłem, Inspektor Gadget Mad Robots Invasions. Grałem w nią kiedyś, jak miałem początki PS2, jak jeszcze u dziadków podłączyłem, to grałem wtedy. I z tego co już dawno, dawno temu w nią nie grałem, niedługo rok chyba będzie. No już dawno, tak jak mówiłem, ale jednak zapamiętałem ją, że to była fajna gra, przygotówka, taka platformówka fajna. Też nie wiem, jaka jest różnica między przygotówką a platformówką. Także może lepiej się nie będę w tym odzywać. Myślę, że to jest taka platformówka 3D, przygotówka taka fajna. I ona, co za tym idzie, najlepsze jest to, że to jest moja pierwsza gra kupiona w Ceksie. Tak, pierwsza. Kupiłem ją 19 grudnia 2020 roku. O, czyli już niedługo 2 lata. Rok temu to już na pewno minęło. Minęło, także już dawno temu ją kupiłem. Ta gra, jak widzicie, jest w najlepszym stanie. W sumie to nawet jej stan się nie poprawia na starość. To jest wyblakłe. Już nic nie widać. Wiesz, ta naklejka jeszcze ładna jest, powiem szczerze. Na paragonik niestety nie mam instrukcji, ale po pierwsze z tego, co widziałem u Retrosektora, bo kupił tę samą grę w Ceksie, to instrukcja po pierwsze jest parostronicowa, a po drugie, gdybym ją chciał, to sobie na pewno kupię, jak będę miał trochę pieniędzy, bo teraz właśnie, tak jak mówiłem, że jest sekretna gra, którą zamówi mi ciocia Danka i ja jej dam po prostu swoje pieniądze, aby miała za co kupić. No, także płytka ładna, niebieska CD-ka, czyli to oznacza, że jedna ze starszych gier. W ogóle nie wiem, jak się nazywa ta seria niebieskich opakowań. Chyba to jest normalka. No, także przechodzimy do następnej gry. Na samym starcie w ogóle jest płytka. Tak jest. Mówię wam, że jest to wersja niemiecka. To fajnie, że jest niemiecka. Nawet w tym zestawieniu będzie angielska. Będą, nie, będzie jeszcze angielska wersja. Chociaż to nie, chociaż ja mam kilka wersji, kilka gierek z Anglii, ale będzie tylko jedna, no oczywiście moich najlepszych, wiecie. Jest to Star Wars, Lego Star Wars 3 na PlayStation 3 Essentials.
Lego Star Wars 3 dwukropek The Clone Wars, czyli wojny. Wojny klonów? Chyba. Tak jak mówiłem to kilka razy na pewno, że jestem trochę badziewny z angielskiego. Co nieco umiem, ale tak też co nieco nie umiem. I pamiętam, że grałem kiedyś w tą grę. Jakiś rok temu w wakacje. Znaczy prawie 2 lata temu w nią grałem ostatnio. I pamiętam, że to była fajna gra. Chociaż troszeczkę trudna, ale fajna gra. I stan płytki jest fajny, bo se czyściłem ostatnio akurat. No i instrukcja. Też z kolegą grałem nawet raz. Z kuzynem Ruinatorem i z kolegą, którego imienia nie znam zresztą, który już nie jest moim kolegą od dobrych dwu, od właśnie skończenia tamtych wakacji. Także nie pozdrawiam cię, Kapi. Jest to gra z 2013 roku. A, czyli młodsza jest ode mnie. Tak, to chyba większość będzie starsza. No, także fajna gra. Przechodzimy do miejsca siódmego. I to jest, słuchajcie, jedyny wyjątek. Jedyny z dwóch wyjątków, ale ten drugi będzie zupełnie innym wyjątkiem. Bo otóż nie miałem jakby jaką grą zapełnić tego zestawienia, bo w takich gier, których nie grałem, to nie wystawiam. A bardziej mam też niestety sporo mam. A FIFA i innych sportówek też nie wystawiam. Może będzie osobny odcinek o najlepszych sportówkach z mojej kolekcji. Chociaż nie wiem, czy to ma sens robić, bo w sumie FIFA jak to FIFA. No i to jest wyjątek taki, że kupiłem se ją, ale to nie jest ważne w tym wyjątku, jest ważne to, no bo ja w nią nie grałem. Ja w nią grałem na starym Sonym tego, starym Sonym mojego kuzyna, czyli Ruinatora. Oczywiście pozdrawiam cię, kuzynie. I dużo zdrówka i dużo nowych telefonów, bo taką kolekcjonuję. Też z tego, co wiecie, to bardziej takie i sekrety internetu i ruiny, które mnie też podniecają, ale on bardziej właśnie takie klimaty o tyle na serio kolekcjonuje. Możecie nawet zobaczyć, jak mi nie wierzycie, to możecie nawet zobaczyć jedne z jego starszych filmików. Także jest to gra Bad Piggies.
Bad Piggies, o, pokazuję, jak kupiłem ją za 5 zł. Za taniochę to żal było nie wziąć, zwłaszcza że nie miałem co wybrać. 2013, niby jest młodsza, ale na płytce wiekowo, na płytce niby jestem starszy od tej gry, ale to chyba tylko od pudełka. Bo tutaj, jak widzicie, jest 2012. Nie, to nie jest 2002, tutaj jest jeden, ale rozmazane. Znaczy, o, rozmazane to tylko na kamerze, no bo w prawdziwym życiu to nie jest rozmazane. Ani 2022 to też nie jest. No, tak grałem dosyć dawno temu, jakieś 2 lata, 3 może nawet. Niestety już ten telefon nie działa, jest tylko do kolekcji Ruinatora. Telefonów oczywiście ja też kolekcjonuję, znaczy po co ja to mówię, przecież możecie sobie zobaczyć. Już się nie będę wysyłał linków, wklejał do wszystkich, kurde, moich kolekcji. I nawet chyba nie będzie mi się chciało jednego linku wkleić, ale może do czegoś innego. Tak. Przechodzimy do miejsca szóstego. O, i właśnie. Tutaj się zaczyna jakby takie już gry mocniejsze, które już naprawdę bardzo, bardzo lubię. Jest to gra Rayman Revolution z Anglii. To jest właśnie ta angielska. Czyli to jest Rayman 2 z bonusowymi poziomami z Raymana trójki. Chciałem zakupić Raymana trójkę na PS2, ale niestety nie było. Także nie było co szukać nawet. Znaczy nie, szukałem, przepraszam. Było co szukać, ale na końcu natrafiłem i tak na inne gry. I jest to gra od Ubisoftu, wtedy jeszcze Ubisoft ze spacją, tak jak to powiedział Arn.eu. No i zapłaciłem za nią 45 zł. Tak się grałem w nią, ale ona wylądowała tak troszeczkę nisko, dlatego że od pewnego momentu już nie da się dalej przejść, bo nie wiem, co tam zrobić. Być może w następnym roku, bo to, tak jak powtarzałem, będą dwa odsłony w jednym roku, czyli najgorsze i najlepsze. To być może w następnym roku powędruję to trochę dalej, jeżeli będę wiedział, jak przejść tamten moment. Oczywiście fajny komplecik, jedyny minus, że tutaj pękło pudełko, ale to nie mi, tylko takie mi sprzedali za 45 zł. Niezbyt kusząca oferta, ale zobaczyłem to dopiero przy kasie i już nie miałem odwagi, aby się odezwać. Także no jest to Rayman Revolution, czyli Rayman 2 na PS2.
Z platynek. W ogóle nie wiem, co ludzie mają z tymi platynkami. Dla mnie to jest nawet lepsze niż te zwykłe seria. Bardzo lubię platyny i nie są dla mnie złe oczywiście w żadnym wypadku. Nie widzę nawet różnicy. Może nawet trochę lepsze są, tak jak mówiłem przed chwilą. I przechodzimy do miejsca piątego. Jest to Worms 4 dwukropek Mayhem i na pewno oglądaliście ostatni filmik w poprzednim roku. Teraz jest 2022. Kupiłem sobie to za dwie dychy. Opłacało się, bo fajna giera, grałem w nią. Widzicie, płytka jest ładna. Instrukcja. I straszna pani, której ja nawet nie chciałem. Ale dostałem, to nie będę narzekał. I sobie tu poprzeglądajmy coś, co tutaj jest. O, biskupa. Gdybym był biskupem, to bym na pewno i bym mógł wybierać bronię, to bym na pewno wziął święty granat ręczny i bym wypuścił i by było Aleluja! No, tu jest święty granat ręczny. A zresztą, jeżeli graliście w Wormsy, to na pewno wiecie, że coś takiego istnieje. W byle jakie Wormsy, w każdych są chyba. Tak, w każdych. Jest to typowa broń, fajna gra z 2005 roku i opłacało się ją wziąć chyba za 20 zł. Miejsce czwarte. Ciekawe, co to jest. No niestety pudełko oryginalne mi się zgubiło, także ups, ale grałem w tę grę no dosyć dawno temu, ostatnio, jakiś rok temu, ale mimo wszystko jest to bardzo fajna gra, którą lubią ludzie. Jest to Minecraft. PlayStation 3 version. Mam jeszcze kartę nawet z Minecrafta. Taki fajny komplecik. Płytka jest trochę poparcowana, chociaż tego nie będzie widać. Nie będzie tego widać, ale płytka jest trochę poparcowana. I co by tu jeszcze powiedzieć? No, bardzo fajna gra. Grała się z Ruinatorem kiedyś. <laughs> Przechodzimy do, wow, top trójka. Wow, zrobiłem bałagan.
Miejsce trzecie zajmuje Rayman Crazy Rabbids. Rayman Szalone Króliki. Szalone Króliki nawet po polsku jest. Bardzo dziękujemy Ubisoft. Już trochę wyblakła cena, 25 zł za to zapłaciłem. Bardzo fajna giera i myślę, że się opłacało. Chociażbym powiedział, że nie zapłacił za nią więcej, no bo i tak to było już maks moich pieniędzy, plus jeszcze musiałem wziąć pożyczkę od dziadków. Nie, tego nie będzie widać na kamerze, ale takie kółko ma tutaj. PlayStation 2. Instrukcja. Grałem w tą grę i to nawet milion razy. Ostatnio w nią nie gram, ale planuję oczywiście powrócić do tej gry. Bardzo fajna gra. I kupiłem ją 23 stycznia 2021 roku. Wow, niedługo będzie rok, odkąd kupiłem tą grę. Pamiętam tamten dzień. I fajna gra bardzo i myślę, że by była nawet warta z 30 zł. Nawet więcej może niż 30. Miejsce drugie. Sonic Heroes. Bardzo fajna gra. I właśnie miejsce pierwsze to będzie kolejny wyjątek, ale mówimy teraz o Sonicu Heroes przecież nie wiem czemu, ale te pudełko jest ciężkie. Instrukcja, paragonik. Kupiłem 18 grudnia poprzedniego roku, czyli 21. Sonic Heroes, grubo instrukcja, fajna. Płytka też na platynce i mi to wcale nie przeszkadza tam. Niech se mówią ludzie, że to jest słaba i w ogóle, że to jest kiczowate, ale mi to tam nie przeszkadza, także proszę tak nie mówić pod komentarzami. Grałem teamem Soniciem, Urosę też, Hautix też, wcale nie wiem, skąd się wzięła nazwa Hautix, a tak na serio to te wszystkie trzy postacie wzięły się z Sonika, nie, z Knuckles Chaotix. Grę, która została wydana niestety, powtarzam, niestety, tylko na Sega 42X, czyli nieznaną, niezbyt znaną, zwłaszcza w Polsce to w ogóle nieznaną chyba, przystawkę do Segi Mega Drive bym bardzo marzył ogólnie o niej i o Mega Drive też. No, także w ogóle tutaj jest miejsce na memora. Moje siedzi w konsoli i bardzo fajna gra. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, to To przechodzimy do miejsca pierwszego, którym jest Sonic czy Rayman? Sonic czy Rayman? Rayman Origins. Gościu, jeśli ty w to nie grałeś, to żałuj. To jest tak dobra gra. Chociaż Rayman Legends jest troszeczkę lepszy, no bo ma nie dość, że cały Origins, to jeszcze ma poziomy te, no właśnie. Jeszcze ma poziomy z całej gry Legends, ale jednak bardzo fajna giera, bo mi się Legends już dawno temu zgubiło. A też pudełko znalazłem, ale niestety płyty nie i pudełko, tak, na razie okładka, instrukcja se leży w szafie spokojnie, a pudełko poszło na inną grę, na Pro Evolution Soccer PES 2014, bo pękło pudełko. No, także jest to wyjątek, no bo nie mam płytki. Znaczy mam płytkę, ale w Stęszewie w konsoli. I tak ogólnie to fajna gra, bardzo. Kupiliśmy ją na Allegro przez stronę Lombardu oficjalną, albo ktoś kupił i w taki sposób. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.